Czy wiecie, że minął już rok, od kiedy pierwszy raz usłyszeliście te słowa?
Witam Was w pierwszym filmie na moim kanale, a także w pierwszym odcinku serii Indy Jones.
Jeszcze raz cześć. Witam Was w nowym odcinku Indy Jones. Właśnie z tej okazji pomyślałam, że dobrym sposobem na uczczenie właśnie rocznicy założenia kanału, a także wrzucenie pierwszego filmu będzie powrót do pierwotnej serii mojego kanału, czyli Indy Jones. Tak jak wcześniej mówiłam, jest to seria zawieszona, ale jej nie usuwam i w żaden sposób nie kończę. Myślę, że po prostu co jakiś czas będę wrzucała jakiś odcinek z nią i uznałam, że no, rocznica kanału, rocznica pierwszego filmu to idealny moment, żeby do niej powrócić. Jak widzicie, wybraliśmy się do Selvadorady i to w sumie na 4 dni. Nasze Indy w sumie chyba dostaje jakiś awans w międzyczasie, ale raczej pojedynczy i ma tylko 2 dni dostępne wolne, więc spędzimy tutaj czwartek, piątek, sobota, niedziela oczywiście, no bo to jest <clears throat> weekendzik. Co jeszcze? W międzyczasie wyszło kilka aktualizacji, a najważniejsza z nich to jest to, że powstały etapy. Tak, więc nasza Indy tutaj ma jakieś tam wspomnienia i tak dalej. Także ma pierwsze wypalenie i właśnie z tego powodu, że miała pierwsze wypalenie, postanowiłam wziąć Indy w środę właśnie tak zwane chorobowe, bo przydało jej się wypocząć. Ona już miała nawet ten następny etap za wypaleniem. Tak czy inaczej było, że już nie będzie zdobywała umiejętności i tak dalej, będzie miała problemy różne ze sobą, w sensie wiecie, cały czas chodziła spięta i tak dalej, więc pomyślałam, że taki dzień spędzony w domu na kąpielach, maseczkach i tak dalej będzie czymś dobrym. Nawet obejrzała kilka programów telewizyjnych, co no, do naszej Indii raczej nie pasuje. No ale już jest w stanie wrócić do siebie. Jesteśmy oczywiście w naszym pierwszym domku, bo to jest domek, którego raczej nie będziemy zmieniali. Znaczy się wiem, że raz byliśmy w innym, ale to ze względu na Henry'ego, bo tutaj jest tylko jedna sypialnia. Więc tak, wróciliśmy na stare śmieci. W wyposażeniu jest to, co zawsze, czyli jakieś tam racje żywnościowe, pełno maczet, pian gaśniczych, namiotów i tak dalej. Jest godzina 18 i w sumie ona jest cała wyspana, bo no, tak jak mówiłam, ten dzień ona generalnie spędziła na wypoczynku z tego względu, że była już tam wypalona i coś jeszcze, a kurczę, nie pamiętam jak to było opisane, może tutaj gdzieś jest. Blokada umysłowa, o! Miała blokadę umysłową. Nie czuje się wypalona z powodu całkowitej blokady umysłu. Taka blokada poważnie wpływa na ocenę pracy, energię, zabawę i rozwój umiejętności. Kiedy sobie z tym poradzi, chociaż może to przyspieszyć, odpuszczając i dbając o odprężenie. Czy nie przydałby się jej przerwa? I właśnie, tak jak mówiłam, robiła sobie maseczki i tak dalej, same przyjemnościowe rzeczy. Jak dużo spała w ciągu dnia. Myślę, że na uwiecznienie tego dnia nie powinna wybrać się do jakiegoś baru, a właściwie jednego baru, który jest w okolicy, czyli idziemy do El Jaguar. Fakt, że od roku nagrywam tę serię, nie oznacza, że nauczyłam się nazw tych lokalizacji i to nie jest El Jaguar, tylko El Arbol del Jaguar. Tak czy inaczej, coś tam, coś tam z Jaguarem. Oczywiście wybraliśmy się do naszego sławnego już baru. Tylko wiesz co, Indy, może byś się przebrała w coś innego niż dres. I zamów sobie od razu jakiegoś tam drinka. To jest takie klasyczne dla ciebie. Kogo my tutaj mamy? Ty go znasz? Javier Acosta. Możemy salwadoryjskie powitanie. W sumie to ty lepiej znasz tą kulturę Selvadorady pewnie niż nie jeden Salwadoradyjczyk. Oczywiście na 5. poziomie. A o tym to kojarzę. I oczywiście to Josefa w ogóle była naszą przyjaciółką pierwszą, jaką nasza India miała, a później z jakiegoś dziwnego powodu zapomniały, że się w ogóle znają, więc musiała się jeszcze raz przedstawiać i tak dalej, a to jest bez sensu. Nie mam pojęcia, co tutaj się zepsuło, ale nieważne. No i India oczywiście pije jakieś białe winko. Co jeszcze w międzyczasie nasza India straciła swoje style życia, bo generalnie one dość słabo się jej trzymają. Chwileczkę, bo nie mogę tego znaleźć. Tak, jest teraz tylko szczęśliwą singielką, bo jak wiecie, Indy nie wiąże się w żadne związki romantyczne. Miała jeszcze miłośniczką podróży i coś tam z miłośniczka wrażeń, czy coś takiego. Z kim ty w ogóle rozmawiasz? Z Juanem jakimś? I to jest syreną. I zawsze się zastanawiam, czy ona jest w ciąży, czy po prostu ma taki brzuch. Dobra, ale generalnie przyszłaś tutaj po coś innego i jak ta tańczy, to ty jej pokaż, jak to się naprawdę robi. I to jesteś w tym Indii mistrzynią. Ale generalnie Indy cały czas w San Myshuno było spięte, a teraz odkąd przyjechała tutaj w sumie do Salvadora, to cały czas ma, czuje się świetnie, mój ulubiony strój, pierdu, pierdu, wszystko jest po prostu jak najlepsze dla niej. O, jak ty spokojnie tańczysz, że zawsze tak wymachujesz swoim ciałem. W sumie tak sobie znalazłaś sama kolegę. Weź mu sklepiej. Tak, w międzyczasie, kiedy nasza Indy przybywała w domu, to żeby pozbyć się właśnie tego nastrójnika wypalenie, to grała na gitarze, przez co nauczyła się tej umiejętności, ale także zdobyła nową cechę. Znawca sztuki, cecha osobowości, ci simowie uzyskują silne nastrójniki, oglądając dzieła sztuki. Pomyślałam, że w sumie do Indy to pasuje, bo ona jakby nie było podróżuje po tych wszystkich miejscach i tak dalej i zdobywa jakieś cenne obiekty, które jakby nie było są właśnie sztuką. Ej, ale tego typa na 100% zna, to jest wampir. I oni nawet chyba ze sobą flirtowali. Fajnie, że Indy dostaje amnezji. A może tak dawno tutaj nie była w sumie, że oni zapomnieli. Więc wiesz co, poprzepominaj się trochę. Czekaj, Josefa? Weź salwadoryjskie. Nie, czekaj, przyjazne? A salwadoryjskie. Pokaż, że wiesz co i jak tutaj się robi. Tak swoją drogą, to jest bardzo ładna simka, nie uważacie? I nawet sensownie się ubrała. I tak, to jest nasz Jose slash Edward.
Dla tych, co nie oglądali pierwszego odcinka albo go tak średnio w tej chwili pamiętają, to nazwa Edward wzięła się z tego, że on ma dość blady kolor skóry.
Dag dag.
I jakoś tak mi przypomina Edwarda ze Zmierzchu. Ogólnie jest już pierwsza w nocy, ale naszej Indy z jakiegoś dziwnego powodu nie chce się spać.
New play.
Nie mam pojęcia, co się stało. W sensie ani trochę nie spada ten pasek energii. Generalnie już miałam kiedyś taką sytuację, że mój sim z jakiegoś powodu, a właściwie wrzeniony sim, miał ten problem, że jak dołączył tylko do naszej rodziny, to się okazało, że nie śpi w ogóle. Więc w sumie mogłam nim wiele rzeczy ogarnąć, ale z drugiej strony, wiecie, to też nie było za wygodne, bo cały czas trzeba było nim sterować. Czy on z nią flirtuje?
The Nips
A w sumie możesz trochę się zabawić. Z jednej strony wiadomo, że może nie jesteś jakoś tam nastawiona na związki, ale pewne zabawy możesz mieć. Pewne przyjemności w sumie.
Okana.
No teraz się odrzuca, co za głąb.
Baroque.
I jaką ma?
Banale.
<gasps> Co?
Tem Quexena. Yashona.
Przed chwilą z nią flirtował. Sam z siebie i jest w ogóle flirciarski, ale jak ona z nim flirtowała, to sklepiesz mnie, ale nie interesują mnie tego rodzaju relacje z tobą, z chęcią jednak się z tobą zaprzyjaźnię. Dobra, to w takim razie może dowiemy się, jaką masz orientację. W sensie, o, zainteresowania Barabara. Bo być może to jest dla nas ważniejsze.
Lonka. Punare. Sochina Z.
Romans nikt, okej. Naszej Indii nawet udało się stworzyć nowy związek Barabara, tylko tak, już jakoś tutaj... Ty sprzedajesz w sumie coś. Zobaczmy, co masz w swoim wyposażeniu.
Ringlar Yeeds
O, maczeta. Uwielbiam maczety. One się zazwyczaj przydają.
Simple.
Dobra, nasza Indii właśnie próbuje się przedostać przez kolejną bramę w Selvadoradzie. Jedna z wcześniejszych, która tutaj jest zablokowana. I generalnie zapraszam do obejrzenia mojego filmu. Poradnika dotyczącego Selvadorady i w ogóle całego tego pakietu rozgrywki, gdzie dowiecie się, jak dojść w konkretne miejsca, a także jak pokonać niektóre przeszkody, które napotykają nasi simowie. Indy spaceruje przez dżunglę, gdy nagle do jej uszu dochodzi dziwny szelest. Spogląda w górę i zauważa nad sobą całe stado leniwców, które przyglądają jej się nieufnie. Czy Indy powinna wybrać inną drogę, czy zdecydować się na spacer wśród leniwców? Czekaj, kurczę, ja nie pamiętam, jaki ty masz poziom charyzmy. Dobra, weźmy ten kwiat, zużyjmy. Coś dostałaś? U, takie coś. A ja jeszcze spojrzę na twoje umiejętności. Chociaż charyzmę to chyba powinnaś mieć dość wysoko ze względu na pracę. No, szósty poziom, okej. A, tak, może co do pracy naszej Indii. Tak jak wcześniej mówiłam, ona wróciła do bycia nauczycielką, a właściwie na tej karierze edukatora. I tak jak wcześniej mówiłam, zostanie profesorem, a przynajmniej do tego dążę. Zobaczymy, z jakim skutkiem, czy ja jej znowu czasem nie wyrzucam, ale póki co będziemy walczyć. Dobra, tutaj masz maczetę, więc może maczetę brama, więc którego maczetą, a ja się rozejrzę, czy tutaj jeszcze coś możemy przejść dalej. Co do odcinka z poradnikiem, to niestety muszę powiedzieć, że te bramy otwierają się losowo i czasem są zamknięte za każdym razem, niektóre, i dopiero za 10. podróżą możemy je zwiedzić, a niekiedy wszystkie są otwarte. Bardzo rzadko się to zdarza, ale jednak, więc na Selvadorada dość dużo trzeba, długo trzeba zwiedzać. No i mamy tutaj miejski basen, więc weź popływaj nago. No i chyba nikogo nie ma, ale jeżeli to raczej nikt nic nie powie. No i oczywiście ta brama jest zamknięta, ale przecież tutaj są same skarby. Przede wszystkim to tutaj jest kopczyk. W sumie możemy przygotować teren wykopaliskowy. O, tak więcej rzeczy zgarniemy. Co moja droga robisz? A, oglądasz własny kopczyk. Nago, <laughs> dobra. Oj, Indy, Indy. Uwielbiam cię. A faktycznie te wszystkie nastrójniki w ogóle nie spadają. Czy tam potrzeby bardziej, nie nastrójniki. Co tutaj masz? Przeklętanie z zaraz, gubienie torby z słonych piaskach. I w ogóle spakowałam fest dużo rzeczy. Żebym mogła się przygotować, a generalnie póki co wychodzi na to, że z żadnej z nich nie skorzysta, bo w ogóle jej potrzeby nie opadają. Dobra, weź, może już skończ i się przede wszystkim ubierz. A może w sumie w ten strój jeszcze chyba w nim nie byłaś nigdy w Selvadoradzie. Tak, pokaż swój outfit. Dobra, możemy lecieć dalej w takim razie. Dobra, jesteśmy przy wodospadzie. Tutaj oczywiście masz skrzynię, więc ją otwórz. Czy powinnaś zająć się kopczykami? W sumie to tak, dawno nie byłaś w Selvadoradzie, więc zbieraj to, co możesz. Szkoda, że tutaj dalej nie da się wejść do wody, a tutaj gdzieś przecież jest krokodyl. Halo? W ogóle coś, o czym nie mówiłam, to ostatnio kupiłam sobie nowego laptopa, dzięki czemu mogę częściej nagrywać filmy. Wcześniej korzystałam z komputera swojego chłopaka, bo niestety chociaż mój wcześniejszy laptop był dobry, to jednocześnie nie mogłam na nim grać w Simsy i nagrywać odcinków, bo <laughs> nie był aż tak dobry. Czekaj, czy tutaj masz coś do zebrania? Nie, więc idziemy do kolejnej bramy. Ja tutaj powinnaś mieć jakieś kamyczki, ale w tej chwili nie widzę, bo jest za ciemno. Nie musisz spać, to możemy zwiedzać. Nie spać, zwiedzać, Chyba Selvadorada się za nami stęskniła, bo większość bram faktycznie była dostępna dla Indii. Dobra, przekop tutaj. Zbieraj sobie tam różne skarby i zaraz przejdziemy dalej. A czy możesz jeszcze dzwonić? Właściwie? Chciała, żebyś to ukradła. Miałaś kiedyś cechę kleptomanka, ale musiałam ją usunąć, bo generalnie była bardziej drażniąca, cały czas zostawała na stronie, że właśnie swędzą ją ręce i chociaż usunęłam tą cechę, to niestety nasza inni wciąż Ma takie nastrójniki. O, ale doszliśmy już w sumie do końca, więc nasza Indy niech zbierze stąd skarby. Są aż 3 skrzynie, czyli na bogato. Czyli będziemy mieli całkiem sporo artefaktów cennych. Jesteśmy na wyspie. W ogóle, jeżeli chodzi o tą lokalizację, to ona mi najwięcej po prostu bólu głowy przyprawiła. Bo chociaż byłam tutaj, to nawet nie rozpoznałam, że to jest wyspa. Myślałam, że jakaś tam lokalizacja w dżungli. A to jest ta wyspa, którą w ogóle widać w miniaturze, w widoku miasta. Jest rzeka, tutaj w ogóle jest wodospad. I w teorii powinniśmy widzieć po jednej stronie domki, w których nasi simowie mogą się zatrzymać. Tak, tutaj jest jeden. Jak pójdziemy tutaj dalej, dalej, dalej. Czy... O, tak, tutaj jest w ogóle ten park narodowy Belomista, na szlaku Belomisji. Tam są pozostałe kwatery mieszkalne, a tutaj po drugiej stronie w teorii są ta okolica, w której nasza Indy się zatrzymała, gdzie jest bar i w ogóle muzeum. Ale tego nie widać, bo mapa nie została tak bardzo dobrze zrobiona. Weź to przekop.
Ach, one.
A w sumie możesz tutaj połowić, ty nigdy nie łowisz, a jesteś w takiej okolicy. Cały czas dostajesz jakieś zdechłe ryby od fanów Stranger World. W ogóle, no w sumie to mnie nie dziwi, że to się nazywa, ta miejscowość tak się dziwnie nazywa, skoro oni płodnicy wysyłają zdechłe ryby. Może były żywe, ale nie przetrwały tej podróży. Hej kochani, z tej strony tata, kiedy przyjedziesz do domu? Wychowanie cię wymagało ode mnie bardzo wiele troski i wysiłku. Może chociaż raz na jakiś czas wpaść, by powiedzieć serduszkowi, że go kochasz. Odwiedzę cię jutro. W sumie? Może do niego przyjedziemy nie jutro, ale jakoś po powrocie do domu. Faktycznie dawno z nim się nasza Indy nie widziała. W ogóle teść Henry'ego umarł, a to oznacza, że mamy więcej miejsca w rodzinie. To znaczy, że Henry i May mogą starać się o kolejnego dzieciaka. Dobra, pada deszcz, więc chyba nie ma sensu, żeby Indy tutaj dłużej była. Co prawda zaraz by miała piąty poziom wędkarstwa, ale nie będę jej męczyła. Więc moja droga, tak czy inaczej wracamy może do muzeum. Indy Jones się tak ubiera, że nie będziesz znana z tego, że nosisz fedorę, tylko strój kąpielowy. No to możesz tutaj potwierdzać autentyczność artefaktów. W sumie może dzisiaj tak spędzimy dzień, bo prawie całą Selvadoradę zwiedziłaś. Tam na pewno jeszcze się wybierzemy, żebyś pozostałe te lokalizacje, których nie mogłaś odkryć, zobaczyć, ale to później. Dzisiaj sobie uświadomiłam, że w naszej Indii minął też jakiś rok, od kiedy Henry Jones się do niej wprowadził. Co prawda na krótki czas, ale zawsze.
Tak, na pewno do niego pojedziemy w ten weekend jeszcze, tak na zakończenie. Schowaj to wyposażenia, sama mogę ci to wrzucić, tylko ty weź teraz zajmuj się kolejnym artefaktem. Dobra, kończy nam się urlop, ale to za jakiś dzień nasza Indy była generalnie w, tak, dżungli. Tylko że wszystkie bramy, które otworzyła, znowu były otwarte, a te, które były niestety wcześniej zamknięte, no to niestety ich stan się powielał, więc postanowiłam, że wybierze się do baru i oczywiście zamówię drinka, a w sumie dla grupy możesz faktycznie seks z pilotem, czekaj, to brzmi Selvadorada wiejsku. Tak, plącze mi się trochę język. O, zapomniałam, że tutaj coś takiego przedstawiałam. Ej, patrzcie. O, bo ja wzięłam Pedro. Pomóż? A w czym możesz mu w sumie pomóc? Mają nadzwyczajną zgodność charakterów, a to zaskoczenie. A w sumie to masz chyba wyposażoną gitarę, czy jej nie zebrałam? No oczywiście, że nie zebrałam, ale ze mnie frajer.
Hey, Accruits. Bombzoid Dubish.
La la la.
Pandalay. Lindsay Nurska. Nisa
A w sumie możesz mieć kolejnego przyjaciela.
Fuji PG. Nisoda Sub.
Co to za serduszka między wami lecą?
Carzini Pomeray.
Ale, że co? Że on ci się podoba?
Lee.
Może znowu masz mgłę mózgową, początek wypalenia. Indy czuje się oszołomiona z powodu wysiłku umysłowego. Jaki ty wysiłek umysłowy podejmowałaś? Ty piaro, ja pierdzielę. Jeszcze sobie łaziłaś tylko po Selvadoradzie, może trochę potwierdzałaś autentyczność tych artefaktów, ale bez przesady. Generalnie to same imprezki były. A w sumie oni mają nadzwyczajną zgodność, więc zobaczmy, jak zareaguje na gadkę na podryw. Może to nie jest przypadek, a w ogóle jak z tym?
Gelna Dizi. Menzu.
Conqueroo. Uchibi.
Oh, Sula. Quafika Vimo? Ah, Chilu. Wixana Zarsta.
W sumie możesz już trochę tam poświrować z nim. Tylko nie idź nigdzie, typie. Jakie niezręczne spotkanie. Czy ty obrywałeś w serce strzałą Amora?
Zisamba.
Słodka gadka? Właśnie rób takie rzeczy, które nie będą wprost flirtem, ale które będą coś tam między wami budowały i zobaczymy, jak to się potoczy. Właściwymi numerami właśnie, że niby wiesz, tam chcesz z nim utrzymywać kontakt i tak dalej. O, ale tutaj jest gitara, więc możesz zagrać utwór, blues i... Gdzie jest mój hamburger? <laughs> Gdzie, o gdzie mój hamburger jest? Gdzie, o gdzie mój hamburger jest? Pięknie, dostała się nawet za to hajsy. Dobra, jest już 6 rano i spędziła całą noc w ogóle w barze, grając, śpiewając i no trochę imprezując, więc udaliśmy się znowu do bram, ale skoro możemy przejść, a nie trzeba ich znowu tam ogarniać, to znaczy, że no, tutaj się nic nie wydarzyło. Wiesz co, Indy? W sumie chyba bez sensu, żebyś tutaj siedziała tak na siłę, więc myślę, że to dobra pora, żebyśmy zakończyli urlop. Zakończyliśmy urlop i pojechaliśmy do Henry'ego, żeby spełnić obietnicę i May tutaj sobie. Czekaj, ty w ogóle wiesz, jaką ona ma pracę? Bo ja wiem, że ona generalnie jest tą nauczycielką, ale generalnie nie mam pojęcia, czy wiesz, gdzie ona pracuje, tak w sumie. Trochę jest twoją koleżanką po fachu. Czekaj, możesz tutaj sprawdzić? Kariera i edukacja. No nie wiesz, gdzie ona pracuje, a fajnie by było, żebyś wiedziała takie rzeczy. O, zapytaj ją o zawód. Boże, milion. Klikam i... Dobra, sprawdźmy, czy tutaj coś nowego powstało. A mianowicie chodzi o to, czy mają jakiegoś kolejnego dzieciaka? Tak, mówiłam, że <laughs> zwolniło się miejsce w tym domu, więc Indy powitaj swoje nowe rodzeństwo. Przytul. Nie wiem jeszcze, jak ma na imię. Ale to twój brat albo siostra, więc możesz poznać. I płacze. A to jeden płacze. O Boże, ile tutaj jest kołysek. Czy ty urodziłaś trojeczki? Czy ty urodziłaś w ogóle trójeczki?
Ah.
Boże, chyba wcześniej tak, bo wszystkie są w tym samym wieku.
Yabasane.
Czy jesteśmy w stanie to zobaczyć jakoś na drzewie genealogicznym? Dobra. To jest córka. I wiem tylko, że jest siostrą, ale
Mwah.
to nie jest przypadek, że są w tym samym wieku od początku.
Lurgy Nubu.
I jak ty masz na imię? Czym jesteś? Kim jesteś?
Gedna Nubu.
Adrian, czyli masz brata.
<laughs> Mwah. Itagomp.
A weźmy, postaczmy.
Itagomp.
Wiem, że tutaj nie ma żadnego łóżeczka, ani nic, co by się przydało tak małemu dziecku, ale walić to. Patrz, co tutaj masz! Możesz poproś, aby ci przedstawiono. Oszukaj, by zdobyć kredyt. Takiego małego dzieciaka, ja pierdzielę, ale o Boże, słodki jesteś. Masz trochę dziwne czoło, ale i tak jesteś śliczny.
Ooh, Vimpa Zaru.
<gasps> Ojej, coś tutaj się stało. Co, zdobyłaś kredyty? Tak. Miejsce pracując z mamusią? Dobra, poproszę ojca, żeby cię przedstawił, a ty zaraz namówisz May do wrócenia do jakiejś pracy. Tylko ja ją zlokalizuję. W sumie mogłabyś kiedyś tutaj przyjść z jakimś tortem i postarzyć te dzieciaki, bo one są wciąż takie malutkie. Co ty robisz? Miałaś przedstawić się temu dzieciakowi, gdzie on w ogóle jest? O tato! Bo póki co to ja nawet z nim nie mogę rozmawiać. Czy, no, z nim. I trochę to bez sensu, że Indy jest siostrą Adriana, a nie może mu się sama od siebie przedstawić. Ja rozumiem, że w przypadku obcych jakichś tam ludzi to tak się dzieje, ale ktoś, kto jest tak blisko, to raczej nie powinien musieć mieć takie... Oj, o Boże, ojciec Mace ma tutaj wyjście, weźmy to chociaż na dwór postawmy. Albo wiecie co, żeby was duch nie dręczył? Postawię wam to tutaj. Czy nie mogę? Halo? Z mojego doświadczenia wynika, że generalnie jak się postawi te nagrobki w miejscach, gdzie nie można zejść, to znaczy nie ma żadnej drabiny, schodów ani nic takiego, to te duchy będą tylko po tym piętrze chodziły. Bo mogą przechodzić przez ścianę, ale między piętrami nie. Więc będą mieli trochę spokoju.
Ooh.
Chodźmy na Glitter i poszukajmy jakichś rzadkich skarbów, a raczej odjazdowych rupieci. A w sumie to też jest poszukiwanie skarbów, więc wybierzcie się. Dobra, jakie skarby tutaj mamy? Czy ty chcesz mieć taką ławeczkę w domu? Raczej nie. A może takie lampy? Krzesło? Ja bym je wstawiła. Te lampy też mi nie pasują do wystroju, chociaż kurczę to... Nie, bym musiała i tak zmienić kolor, więc bez sensu. Czy jest tutaj jakaś toaleta? Czy nikt tutaj nie sprzedaje toalety? Jaki bez sens? Weź chociaż sobie coś zjedz, chociaż czy... No, oczywiście, że nie musisz. Ej, dobra, nie mam pojęcia, co ci się zepsuło. Czy to Pedro? Weź, tam przed chwilą cię zapraszał na randkę. Może będzie trochę niezręczne, ale możesz z nim trochę tutaj pogadać. Tak, powiedz, że w ogóle byłaś u ojca, tam z nim gadałaś trochę, chociaż chyba w ogóle tego nie robiłaś, ale przemilczmy to. Tak, odwiedziłaś swoją rodzinkę, poznałaś nowego braciszka. Dobra, inny kup coś, żeby nie było, więc... To by nas tutaj mogło tak skusić. Tutaj fotele nie. A serio, tutaj nie ma żadnych fajnych rzeczy. A jak są, to są bezsensowne. W sensie, no... Czy tu masz kitkę?
Ty masz na co dzień kręcone włosy, ale jak idziesz ćwiczyć, to je związujesz w taką prosty koczek? Bez sensu. One chyba raczej nie powinny ci przeszkadzać podczas ćwiczeń. Ale dobra, czekaj, Indy, ja ci muszę coś kupić. O, tutaj masz jakieś kryształy, jakieś skarby, to weź sobie kup.
Nurgle
Cytryn i nie wiem, może jakieś inne pierdoły.
Bima Doba Harkin.
Bo jedyne, co tutaj w Sen Maishu można kupić, to jakieś głupie rzeczy. Nasza Indy w tym odcinku zwiedziła Selvadorada, odwiedziła swojego ojca, poznała nowe rodzeństwo, a teraz kupuje jakieś rzeczy na pchlim targu. Myślę, że mogę zakończyć ten odcinek. Kończył się on dość owocnie. To wszystkim ogarnęliśmy wszystkie tematy, jakie chciałam. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji kanału, a także zapraszam Was do filmu właśnie z poradnik Selvadorady. Jeszcze raz i cześć!